Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Dzieje duszy. Wydawnictwo Karmelitów Bosych. Rękopis A. Dedykowany Matce Agnieszce od Jezusa. Pozostaje mi teraz opowiedzieć o kochanej Celinie, towarzyszce mego dzieciństwa, ale wspomnienia o niej są tak liczne, że nie wiem, które z nich wybrać. Przytoczę parę urywków z listów, które mama pisała do ciebie, gdy byłaś u wizytek. Nie będę jednak wszystkiego przepisywać, zbyt długo by to trwało. dziesiątego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci. Rok mego urodzenia. Tak oto piszę do ciebie. Karmicielka przyniosła nam we czwartek Teresę, która śmiała się nieustannie. Celina spodobała jej się szczególnie. Patrząc na siebie, co chwila wybuchały śmiechem. Sprawia wrażenie, jakby chciała się już bawić, co nastąpi niedługo, bo stoi na nóżkach prosto jak kołek. Sądzę, że wcześnie zacznie chodzić i będzie miała dobry charakter. Wydaje się bardzo inteligentna i twarzyczka jej nosi znamię wybrania. Swoje serdeczne uczucia okazałam jednak Celinie dopiero po powrocie od karmicielki. Rozumiałyśmy się doskonale, ale ja byłam żywsza i mniej naiwna od niej, choć byłam trzy i pół roku młodsza. Zdawało mi się, że jesteśmy w równym wieku. Oto fragment z listu mamy, który ci ukaże, jak Celina była łagodna, a jak ja byłam złośliwa. Celina jest skłonna do cnoty. Cała jej istota wewnętrznie skłania się w tym kierunku. Posiada czystą duszę i do zła czuje odrazę. Z małego trzpiota nie wiadomo, co wyrośnie. Jaka jest mała? Roztrzepana. Inteligencją przewyższa Celinę. Za to jest o wiele mniej łagodna, a przede wszystkim niezmiernie uparta. Kiedy powie nie, za nic nie ustąpi. Woli pozostać cały dzień w piwnicy, a nawet spędzić noc, aniżeli powiedzieć tak. Przy tym wszystkim ma złote serce. Jest czuła i bardzo szczera. Ciekawy to widok, gdy biegnie za mną, by mi wyznać: mamusiu, raz popchnęłam Celinę, raz ją uderzyłam, ale więcej już tego nie zrobię. Tak jest zawsze, ilekroć to zrobi. We czwartek wieczorem poszliśmy na przechadzkę w stronę dworca. Chciała koniecznie iść do poczekalni i jechać po Paulinę. Biegła przed nami z radością, że aż miło było popatrzeć. Kiedy spostrzegła, że zamiast wsiąść do pociągu i jechać po Paulinę musi wracać, płakała całą drogę.
Ta ostatnia część listu przywodzi mi na pamięć szczęście, jakiego doznałam, widząc cię powracającą od sióstr wizytek. Brałaś mnie, moja matko, na ręce. Maria zaś brała Celinę. W tysięczny sposób okazywałam ci moją serdeczność. Przechylałam się w tył, by podziwiać twój wielki warkocz. Potem dawałaś mi tabliczkę czekolady przechowywaną od trzech miesięcy. Pomyśl, jaka to była dla mnie relikwia. Przypominam sobie również podróż do Le Mans. Wtedy po raz pierwszy jechałam pociągiem. Cóż to za radość podróżować samej z mamą. Tymczasem nie wiem już dlaczego zaczęłam płakać i biedna mama była zmuszona pokazać cioci w Le Mans małego brzydala, całego czerwonego od łez wylanych podczas drogi. Z pobytu w rozmównicy nie pamiętam nic poza momentem, kiedy to ciocia podała mi białą myszkę i koszyczek z Brystolu napełniony cukierkami, na których królowały dwa piękne pierścionki z cukru, akurat na miarę mego palca. Natychmiast zawołałam. Co za szczęście! Będzie pierścionek dla Celiny. Ale o boleści! Wzięłam mój koszyk za ucho, drugą rękę podałam mamusi i wyszłyśmy. Po kilku krokach oglądam mój koszyk i widzę, że prawie wszystkie cukierki posiałam po ulicy jak kamyki Tomcia Palucha. Przyglądam się uważnie i spostrzegam, że jeden z cennych pierścionków podzielił nieszczęśliwy los cukierków. Nie miałam co dać Celinie. Rozżaliłam się więc i prosiłam, byśmy wróciły. Mama zdawała się nie zwracać na mnie uwagi. Tego już było za wiele. Łzy moje przeszły w krzyk. Nie mogłam zrozumieć, dlaczego nie podziela mego zmartwienia i to wzmogło mój ból. Powracam teraz do listów, w których mamusia opowiada o Celinie i o mnie. Stąd będziesz mogła najlepiej poznać mój charakter. Oto fragment, w którym moje wady ukazują się w jasnym świetle. Celina bawi się z małą klockami. Od czasu do czasu dochodzi do sprzeczki. Celina ustępuje, by zdobyć perłę do swojej korony. Czuje się wtedy w obowiązku skarcić to biedne maleństwo, które wpada w istną furię. Gdy bowiem coś nie dzieje się po jej myśli, z rozpaczy tarza się po ziemi, będąc przekonaną, że wszystko stracone. Są chwile, że to staje się silniejsze od niej. Także aż się dusi. To dziecko bardzo nerwowe, jednak bardzo miłe i inteligentne. Wszystko pamięta. Widzisz więc, moja matko, że nie byłam wcale dziewczynką bez wad.
Nie można było o mnie powiedzieć nawet tego, że jestem grzeczna, kiedy śpię, bo w nocy wierciłam się jeszcze więcej niż za dnia. Przez sen zrzucałam z siebie wszystkie przykrycia i uderzałam się o brzeg mego drewnianego łóżeczka. Budziłam się wtedy z bólu, wołając: Mamusiu, jestem stuknięta! I ta biedna mamusia musiała wstawać, stwierdzała, że mam istotnie guzy na czole, że jestem stuknięta, okrywała mnie dokładnie i szła się położyć. Po chwili jednak rozpoczynałam od nowa stuknięcia, to też w końcu trzeba było przywiązać mnie do łóżka. Co wieczór przychodziła Celina, by powiązać małego skrzata mnóstwem sznurków, uniemożliwiając mu tym samym stukanie się i budzenie mamy. Sposób ten okazał się skuteczny i odtąd, gdy spałam, byłam grzeczna. Posiadałam już rozbudzoną inną wadę, o której mama nie wspomina w listach. Była nią wielka miłość własna. Chcę ci podać tylko dwa przykłady, by nie przedłużać zbytnio opowiadania. Jednego dnia mama powiedziała do mnie: Moja Tereniu, jeśli pocałujesz ziemię, dam ci su. Jeden su stanowił w moich oczach bogactwo. By go otrzymać, nie potrzebowałam zniżać mojej wysokości, ponieważ mój mały wzrost sprawiał, że odległość między mną a ziemią nie była zbyt wielka. Jednak myśl o pocałowaniu ziemi zadrasnęła moją pychę, więc prostując się na całą wysokość powiedziałam mamie: o nie! Mamusiu, wolę nie mieć su. Innym razem miałyśmy się udać do Groni, do pani Monnier. Mama poleciła Marii, by ubrała mnie w śliczną, błękitną sukienkę ozdobioną koronkami, ale ramion nie zostawiła odkrytych, by ich nie opaliło słońce. Pozwoliłam się ubierać z obojętnością, jaką powinny mieć dzieci w moim wieku, ale po cichu pomyślałam, że o wiele ładniej wyglądałabym z odsłoniętymi ramionkami. Mając taką naturę, łatwo stałabym się bardzo niedobra. A może nawet poszłabym na zatracenie, gdyby mnie nie wychowywali rodzice cnotliwi, albo gdybym była rozpieszczana jak Celina przez Ludwikę. Ale Jezus czuwał nad swą małą oblubienicą i chciał, aby wszystko wyszło jej na dobre. Dozwolił, że wady wcześnie karcone posłużyły jej do postępu w doskonałości. Istotnie posiadałam miłość własną, ale miałam też umiłowanie dobra. Zaledwie zaczęłam myśleć poważnie, a było to bardzo wcześnie, wystarczyło powiedzieć mi, że coś nie jest dobre, a nigdy już nie trzeba było powtarzać po raz drugi. Z radością spostrzegam w listach mamy, że w miarę jak rosłam, sprawiałam jej coraz więcej pociechy. Mając koło siebie tylko dobry przykład, na sposób naturalny chciałam go naśladować. Oto co mama pisała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku.
Co się zaś tyczy Teresy, to i ona zaczyna już pełnić praktyki. Jest to urocze dziecko, delikatne jak cień, bardzo żywe, ale serce ma czułe. Z Celiną kochają się bardzo i wystarczają sobie wzajemnie przy zabawie. Codziennie, zaraz po zjedzeniu obiadu, Celina bierze swojego kogutka, jednym susem łapie kurkę dla Teresy, jest tak żywa, że od razu ją chwyci, choć ja nie mogę sobie z nią poradzić. Potem obie przychodzą ze swymi zwierzątkami usiąść przy kominku i zabawiają się tam bardzo długo. Tę kurkę i kogutka podarowała mi Róża. Kogutka dałam Celinie. Pewnego dnia Celina spała ze mną, Teresa zaś na piętrze w łóżku Celiny. Poprosiła Ludwikę, by ją zniosła na dół do ubierania. Ludwika poszła jej tam szukać, ale znalazła łóżko puste. Teresa, usłyszawszy głos Celiny, zeszła z nią na dół. Ludwika zwróciła się do niej. Nie chcesz więc iść się ubierać? O nie, moja Ludwiko, my jesteśmy jak dwie małe kurki i nie trzeba nas rozdzielać. Przy tych słowach ucałowały się i przytuliły do siebie. Wieczorem Ludwika, Celina i Leonia poszły do kółka katolickiego i zostawiły biedną Teresę, która rozumiejąc doskonale, że jest za mała, by pójść z nimi, mówiła, żeby choć położono mnie w łóżku Celiny. Ale nie, nie chciano. Nic nie powiedziała i pozostała ze swą małą lampką. W kwadrans później spała już głębokim snem. Kiedy indziej mama pisała jeszcze: Celina i Teresa są nierozłączne. Trudno spotkać bardziej kochające się dzieci. Kiedy Maria zabiera Celinę, by odrobić z nią lekcję, biedna Teresa zalewa się łzami. Niestety, cóż poradzi, jej mała przyjaciółka odchodzi. Maria z litości zabiera i ją, więc to biedne małe siedzi na krześle dwie czy trzy godziny, daje się jej koraliki do nawlekania albo jakiś gałganek do szycia, a ona nie ma odwagi się ruszyć i tylko wzdycha głęboko. Ciekawy to widok, gdy nitka wysunie się jej z igły i nie potrafi jej nawlec, a nie śmie przeszkadzać Marii. Wówczas dwie wielkie łzy spływają po jej policzkach. Maria pociesza ją szybko, nawleka igłę i biedny aniołek uśmiecha się przez łzy. Przypominam sobie, że istotnie nie mogłam obejść się bez Celiny. Wolałam wstać od stołu przed skończeniem deseru, byle móc pójść za nią, gdy tylko się podniosła. Wierciłam się na swym wysokim krześle, prosząc, by mnie zsadzono, i zaraz szłyśmy bawić się razem.
Czasem bawiłyśmy się z córką prefekta. Bardzo mi się to podobało ze względu na park i piękne zabawki, jakie nam pokazywała. Chodziłam tam jednak przede wszystkim dlatego, by zrobić przyjemność Celinie. Sama wolałam raczej pozostać w naszym małym ogrodzie i skrobać mury, z których wybierałyśmy wszystkie błyszczące kamyczki, a potem szłyśmy sprzedawać je tatusiowi, który bardzo poważnie kupował je. Czytała Anna Cieślak.